Przemysław Czarnek jeszcze tydzień temu twierdził, że rząd znakomicie radzi sobie z pandemią koronawirusa. Dziś poinformował na Twitterze, że zachorował na COVID-19. Miał być powołany na ministra edukacji i nauki, jednak ze względu na jego chorobę rekonstrukcja rządu została przełożona. Lekarze alarmują, że brakuje łóżek, brakuje lekarstw. Czy rząd Prawa i Sprawiedliwości w związku z tym wyciągnie wnioski i zacznie na poważnie walczyć z pandemią? O tym już za chwilę w programie Idź Pod Prąd dogrywka. Kornelia Chojecka, zapraszam. A z nami jest pastor Paweł Chojecki. Witam Cię ponownie.
Witam Ciebie i Państwa.
Bardzo dziękujemy za Wasze głosy. Do nich przejdziemy w drugiej części programu, ale na początku zajmiemy się tym, co się dzieje w rządzie Prawa i Sprawiedliwości. Przemysław Czarnek, poseł PiS i profesor Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego, którego my, można powiedzieć, znamy osobiście, ponieważ był przez kilka lat wojewodą lubelskim, napisał na Twitterze: przed chwilą potwierdzono u mnie koronawirusa. Udałem się rano na badania w związku z bólem głowy, nie chcąc narażać prezydenta RP, Rady Ministrów i innych uczestników dzisiejszych wydarzeń. Czuję się dobrze, nie lekceważcie objawów. A tak jak mówiłam wcześniej, twierdził na antenie TVP Info, że rząd znakomicie radzi sobie z kryzysem wywołanym koronawirusem. Ze względu na jego zakażenie odwołano dzisiejsze zaprzysiężenie rządu. Najwcześniej ta rekonstrukcja ma odbyć się za tydzień. Zdaje się, że pierwszy raz rząd Prawa i Sprawiedliwości na sobie odczuł, na własnej skórze zagrożenie koronawirusem. Czy myślisz, że to wpłynie na politykę rządu?
No i zobaczcie Państwo, jak niesymetrycznie reaguje rząd w porównaniu do tego, co jest dozwolone zwykłym Polakom. Zobaczcie, że jeszcze to akurat resort, którym pan profesor Czarnek ma się zajmować, zmusił Polaków, żeby wysłali swoje dzieci do komunistycznych czy tam katokomunistycznych szkół.
Że ich rodzice, ich dziadkowie zostali poddani ogromnemu niebezpieczeństwu. My zapowiadaliśmy w sierpniu, że ten ruch, czyli nie przejście na nauczanie zdalne od razu od 1 września, a popędzenie, zapędzenie Polaków do szkół, będzie skutkowało przekroczeniem bariery 1000 dziennie wykrytych zakażeń chińskim wirusem. Wszystko się spełniło co do joty. Zobaczcie, jak proroctwa Dudy, Morawieckiego czy też Czarnka się spełniają. Morawiecki mówił, że wirus to już nie należy się obawiać, idźcie na wybory, jest w odwrocie. No to już wiecie, że to jest ile prawda, G prawda. Duda jeszcze niedawno w Watykanie wydziczał się i mówił, że to jeszcze parę dni będzie tam zwyżka, a później się mu wypłaszczy kora mózgowa normalnie.
Od połowy października to mówił prezydent Andrzej Duda w Watykanie.
Możemy zobaczyć.
Pokażmy fragment jego wypowiedzi.
Pandemia nie jest w odwrocie, ale pandemia jest pod kontrolą w naszym kraju. Podkreślam to od samego początku. Nie brakuje ani łóżek w szpitalach, ani nie brakuje respiratorów. Jest odpowiedni zapas na to przygotowany. Natomiast nie ma co kryć, proszę Państwa. Ja rozmawiałem z głównym inspektorem sanitarnym, jestem z nim w stałym kontakcie. Jakiś czas temu mówił mi, że właśnie w tym okresie, koniec września, druga jego połowa i do połowy października, spodziewają się wzrostu liczby zakażeń ze względu na powrót z wakacji, ze względu na to, że ludzie się spotykają w związku z tym teraz częściej, że wrócili do pracy, że ruszył rok szkolny, a więc ruszyła nauka w szkołach. To były procesy, które były nieuchronne, dlatego że faktem jest, że pandemia koronawirusa jest, ale mówiłem o tym także w czasie moich dzisiejszych rozmów tutaj w Watykanie, że nam udało się stosunkowo bardzo nad tą pandemią zapanować. Nie było ani jednej sytuacji rzeczywiście jakiegoś dużego kryzysu. Nigdy w Polsce nie brakło łóżek w szpitalach, nikomu nigdy nie brakło respiratora, a generalnie ludzie przechodzą tego koronawirusa stosunkowo łagodnie, więc trzeba bardzo uważać, zwłaszcza osoby w podeszłym wieku, które mają te tak zwane choroby współistniejące. Trzeba o takie osoby bardzo dbać, trzeba te osoby wspierać. Natomiast no jest wzrost zachorowań, ale powtarzam jeszcze raz, cały czas panujemy nad tą pandemią. Nie ma dzisiaj żadnego zagrożenia jakimś wybuchem. Jest po prostu wzrost, który był przewidywany i prawdopodobnie możemy się spodziewać, że do połowy października mogą być jeszcze wzrosty. Tak mnie informowano. Spodziewamy się od połowy października wypłaszczenia.
Andrzej Duda w Watykanie mówił, że od połowy października możemy spodziewać się wypłaszczenia zachorowań. Tymczasem widzimy z tych oficjalnych statystyk wynika, że już są dzienne rekordy zakażeń, ponad 2000.
Ponad 2000, dużo ponad 2000.
To się utrzymuje.
Przy niewielkim testowaniu, przy niewielkim testowaniu.
Lekarze zgodnie z nową strategią ministra zdrowia.
Strategią? To nie jest strategia, to jest mordowanie narodu, to co wyprawia ten Niedzielski, czy jak tam on się zwie. No mówię, geniusz prezesa, że z jednego no fatalnego ministra, no już ten, jak on tam z tego zakonu maltańskiego tam, już myślałem, że gorszego się nie dorobimy. No a geniusz prezesa jednak gdzieś wygrzebał z kapelusza takiego królika, że to normalnie strach na to patrzeć, co on wyrabia. Lekarze, zobaczcie, mówię o asymetrii rządu. Kiedyś za komuny mówiliśmy, rząd się sam wyżywi. Teraz mówię, rząd się sam wyleczy. Zobaczcie, jeden tylko Czarnek zachorował, a już wszyscy kity pod tego i spieprzają.
Jacek Sasin, wicepremier na kwarantannie, również szef kancelarii premiera Michał Dworczyk, Dariusz Piontkowski, wiceminister klimatu Jacek Ozdoba.
A szkoły... Ale poczekaj tam, co tam tymi dziadami się będziemy przejmować? Zobaczcie. Tutaj jeden zachorował, już nie ma zaprzysiężenia.
O szkołach, na przykład we Wrocławiu, wykryto przypadki i szkoła dalej normalnie funkcjonowała.
No właśnie pokazuje. Ale co będziemy mówić o przypadkach? Zobaczcie, tu sobie zagwarantowali wolność, że nie będzie zmuszoni, nie będą do kontaktu z ewentualnymi zarażonymi. A rodzicom i uczniom nie dali tej wolności, tylko przymus szkolny. Zamiast dać dowolność. Niech dyrektorzy decydują, niech rada pedagogiczna, niech komitet rodzicielski decydują. Nie? Nie wolno. Mówili, że dyrektorzy mają zdecydować. To jest kłamstwo wierutne, bo absolutnie dyrektorzy nie decydują o zamykaniu szkół czy przejściu na system zdalny. Kto decyduje? Rząd decyduje za pomocą sanepidu, bo to dyrektor wnioskuje, a sanepid wyraża zgodę. Jak nie wyraża zgody, to dyrektor nic nie może i musi dalej narażać dzieci, rodziców i nauczycieli i ich dziadków na zarażenie chińskim wirusem. To Polakom, a sobie oczywiście, a nie, to już my nie robimy zaprzysiężenia, bo jest niebezpiecznie. W szkołach jest stokroć niebezpieczniej, a zagonili Polaków. A teraz służba zdrowia. Nowe wytyczne Niedzielskiego. Jak będziesz miał 4 objawy i umrzesz, to już mój dodatek, to damy ci test.
A Przemysław Czarnek miał ból głowy.
Profesor Czarnek, główka zabolała. I już pieniądze na test są. Bo przecież chyba nie poszedł za własne sobie zrobić. Niech pokaże rachunek, jeśli za własne. Ciekawe, czy poszedł do przychodni i naraził innych na zakażenie. Tak jak Szumowski, co tam latał nie wiadomo gdzie, po sklepach, szpitalach i zarażał ludzi. To jest minister zdrowia? To jest lekarz odpowiedzialny, który się tak zachowuje? To jest skandal. Naród jest kierowany przez głupców albo sabotażystów.
A dalej, czy myślicie, że jakby Czarnkowi się pogorszyło, to miejsca w szpitalu albo respiratora, albo jakiegoś antywirusowego preparatu, którego już brakuje dla Polaków, zabraknie dla profesora Czarnka? Jestem pewien, że się znajdzie. Ale dla ciebie czy dla mnie to już się nie znajdzie. Tego też jestem pewien. Banda, a nie rząd.
Według informacji PAP-u rozpatrywana jest zdalna formuła zaprzysiężenia nowego rządu, czyli jednak można zdalnie, ale szkoły muszą funkcjonować w trybie stacjonarnym.
A szkoły nie, szkoły muszą.
Wiemy również o zakażeniu kolejnego polskiego polityka Piotra Zgorzelskiego, wicemarszałka Sejmu z PSL, który niedawno był w chińskiej ambasadzie. Czy myślisz, że te kolejne zakażenia wśród polskich polityków, można powiedzieć w tym momencie kompromitacja rządu, czy to jakoś wpłynie na realną walkę z pandemią?
Pan profesor Czarnek tydzień temu, jak zauważyłaś, powiedział, że rząd jak sobie radzi?
Znakomicie sobie radzi. Na antenie TVP Info powiedział.
Znakomicie, znakomicie sobie radzi z panowaniem nad pandemią, podczas gdy w ogóle sobie nie radzi. Czołowi polscy wirusolodzy mówią, że my już nie mamy ognisk pandemii. My już mamy rozproszone zachorowania. To jest faza pandemii praktycznie już niemożliwa do opanowania.
Brakuje łóżek, respiratorów, a Ministerstwo Zdrowia przekonuje, że od listopada ma być lepiej.
Niemożliwa do cofnięcia.
Po co takie zapewnienia? Andrzej Duda, Ministerstwo Zdrowia, Przemysław Czarnek. Wszyscy przekonują, że będzie lepiej, że poradzimy sobie z pandemią. W jakim celu?
Nie wiem po co. Myślę, że to są zawodowi kłamcy. To jedyne, co mi przychodzi do głowy. Bo przecież wirusolodzy mówią, statystycy mówią, amerykańskie badania mówią, największy szczyt zachorowań grudzień. Nie? To już nawet teraz się zaczyna, a może na cmentarze nie będzie zakaz, a może świąt nie będzie rodzinnych, a ci mówią, że to nie, panujemy znakomicie, tu będzie wypłaszczenie kory mózgowej i tak dalej i nie będzie zachorowań, bo rząd tak se zatwierdził na posiedzeniu Komitetu Centralnego. No to jest dla mnie po prostu komunistyczna praktyka okłamywania Polaków. Ordynarnego okłamywania Polaków. To tylko mam do powiedzenia o tym rządzie.
Internauci już sobie żartują, komentarz z Twittera: zaprzysiężenie rządu w formie korespondencyjnej, a karty drukuje Jacek Sasin.
Sasin zapłaci? <laughs> Tak, no to jest dobre, to jest dobre.
To jest powaga rządu Prawa i Sprawiedliwości, ale oficjalnie Przemysław Czarnek jeszcze nie jest ministrem, tak samo jak Grzegorz Puda. Tylko najnowszy sondaż CBOS-u spada poparcie dla rządu. Wciąż to jest 55% badanek twierdzi, że rząd sobie dobrze radzi z pandemią koronawirusa.
Wreszcie, wreszcie.
Jest spadek o 2%. Czy myślisz, że między innymi ta kompromitacja
Być może spadek rzeczywisty to jest o 20%.
Ale sprzyjające sondażownie rządowi, żeby tam no trochę pokazać, że coś tam się, tak, że tak powiem, tąpnęło na tym kierunku świadomości ludzi, to mówią, że 2. Ja myślę, że za tydzień to będzie 22.
Do czego doprowadzi ta kompromitacja rządu Prawa i Sprawiedliwości i takie zaklinanie rzeczywistości, że jest super, że pandemia się cofa? Czy Polacy wyciągną jakieś konsekwencje?
Rząd się wyżywi albo, można powiedzieć, wyleczy, nie? Albo spieprzy. To tyle się spodziewam po tym nierządzie. Nie? Na Polskę niestety nadciągają bardzo, bardzo czarne chmury. Te zakażenia to jest wierzchołek góry lodowej. W rzeczywistości trzeba je pomnożyć kilkukrotnie. Czyli być może już przekroczyliśmy barierę 5000 zakażeń dziennie. Zobaczcie, co się dzieje też w innych państwach. Przecież mamy stan wyjątkowy na Słowacji, stan wyjątkowy w Czechach.
Czechy również.
Nie? Właśnie od dzisiaj zaczyna się w Czechach. Także w tych państwach też odtrąbiono zakończenie pandemii. Ich część elity politycznej była tak głupia jak Morawiecki, Duda i spółka. Przecież na <clears throat> moście nad Wełtawą zrobiono taki big party, ogłaszając zakończenie epidemii. No to teraz Czesi wiedzą, jak się im zakończyło. W Izraelu lockdown, bardzo surowe restrykcje i rzeczywiście ilość dziennych zachowań spadła mniej więcej trzykrotnie, może nawet więcej. Nie? Około 1700 dziennie, a było tam gdzieś w granicach 6, nawet chyba do 7 dochodziło tysięcy, czyli nawet można powiedzieć czterokrotny spadek w tej chwili mamy. Ale jeszcze ciągle ta część, szczególnie środowiska Żydów tych ortodoksyjnych, nie wierzy w koronawirusa, no i tam dalej, że tak powiem, różne balety robią i zakażenia jeszcze w tej grupie dalej idą.
Czyli spodziewasz się bardzo złego scenariusza w Polsce.
Spodziewam się bardzo złego scenariusza, dlatego naszym widzom mówię, róbcie znowu zapasy, szczególnie leków, szczególnie ludzie o przewlekłych chorobach, ludzie starsi, żebyście nie chodzili, nie zawracali tym biednym lekarzom rodzinnym głowy, którzy będą mieli potąd nawet tych teleporad, już nie mówiąc o wizytach zwykłych. Nie zawracajcie później głowy farmaceutom, którzy będą na pierwszej linii frontu, którzy będą często zarażeni, którzy będą musieli zamykać swoje apteki i tak dalej, i tak dalej. Zróbcie, mam nadzieję, że widzowie ci, którzy codziennie nas oglądają, to już dawno to zrobili, no ale mówię dzisiaj nowym widzom. Zróbcie zapasy podstawowych środków higieny, jakichś tam sprzętu ochronnego, bo tego za chwilę będzie znowu brakowało. Nie? Jakieś podstawowe zapasy jedzenia, żeby nie musieć pójść do sklepu po przysłowiową bułkę czy cokolwiek. Naprawdę to jest poważna sprawa. Teraz już rząd cię nie obroni. Teraz już jak będziesz chory, Nie będzie dla ciebie łóżka albo respiratora, bo tu mówimy, nie będzie respiratora. Nie będzie komu nawet podłączyć cię do respiratora, bo służba zdrowia będzie na łopatkach. Dlatego jedyny ratunek to jest właśnie w zastosowaniu mądrych samoograniczeń, czyli przygotowania się na tę falę sabotażu rządu pisowskiego, bo to jest sabotaż, to co zrobił rząd pisowski. Nawet Duda to przyznaje, że spodziewaliśmy się wzrostu zachorowań, a i tak pogoniliśmy Polaków do szkół.
Mówił to również minister zdrowia Adam Niedzielski, a przypomnijmy, że za 2 dni zbiera się Sejm. Także może być tych przypadków wśród polityków jeszcze więcej.
A mogą spieprzyć, se przełożą, a co im zabroni? Bo se zrobią za miesiąc albo za dwa.
Także
Dieta leci i bez spotykania się też.
przesyłajcie dalej ten program waszym znajomym, zachęcajcie ich do robienia zapasów i może przy okazji zachęcą się do codziennego oglądania telewizji Idź Pod Prąd. Ja tylko przypomnę, że my utrzymujemy się dzięki waszemu wsparciu. Tak jak mówiliśmy już w Idź Pod Prąd, we wrześniu był całkiem niezły wynik, porównując do zeszłych miesięcy, czyli piękny, piękny finisz.
1115 osób nas wsparło. Rzeczywiście dziękujemy, bo wiemy, że rzeczywiście Polacy są w trudnej sytuacji. To był trudny miesiąc dla każdego, przyjazd z jakichś tam wakacji i wydatki związane z przymusową szkołą. To jest bardzo trudny miesiąc, także bardzo dziękuję, że byliście z nami. I powtarzam, absolutnie nie wypruwajcie sobie flaków. Dla nas wystarczy, że jesteście. Dla nas wystarczy, że pokażecie, że tam ktoś może 10 złotych wysyła 10, ktoś 5 to 5, ktoś 50 czy 100. Oczywiście, chwała Bogu. Ale dajcie nam znać, że ciągle jesteście przy nas, że ta ilość widzów telewizji Idź Pod Prąd, wbrew przeróżnym tam atakom i pomysłom, żeby nas wykończyć, ciągle rośnie.
Szczegóły na stronie idzpodprad.pl/wsparcie. A teraz, zanim przejdziemy do waszych głosów, zapraszamy was na fragment serwisu technologicznego.
YouTube rozpocznie weryfikowanie wieku użytkowników za pomocą karty kredytowej lub dowodu osobistego. Do tej pory weryfikacja wieku użytkownika, a więc i jego pełnoletności, odbywała się na podstawie deklaracji, którą składał sam użytkownik, podając swoją datę urodzenia. Po zapowiadanych zmianach algorytm YouTube bazujący na sztucznej inteligencji będzie śledził nasze poczynania w serwisie. Jeżeli stwierdzi, że jednak nie jesteśmy pełnoletni, będziemy musieli zweryfikować swoją tożsamość za pomocą dowodu osobistego bądź karty kredytowej. Mechanizm będzie wdrożony za kilka miesięcy, ale decyzja już teraz budzi niechęć użytkowników. Jak tłumaczy się Google, obowiązek weryfikacji nakłada na serwis dyrektywa Unii Europejskiej dotycząca świadczenia usług audiowizualnych. Ten sposób weryfikacji będzie obowiązywał więc tylko użytkowników z Unii Europejskiej.
Całość serwisu technologicznego już teraz znajdziecie na naszym YouTubie i Facebooku. Idź pod prąd. Przechodzimy do waszych pytań.
Jeszcze tylko jedno zdanie, bo zobaczcie, te zmiany są nie przez rząd polski wprowadzone, tylko przez rząd europejski.
Pastor Paweł Chojecki.
No tak mówię oczywiście w pewnym uproszczeniu, że Polska tu oddała suwerenność nad swoim terytorium i swoją ludnością i teraz jakiś tam kacyk europejski decyduje. Mówiliśmy o tym o 13, że to jest właśnie w duchu Kościoła katolickiego kierowanego przez papieża Franciszka, bo część biskupów katolickich, część konserwatywnych, rozsądnych katolików buntuje się przeciwko temu. Są kim? Jak się buntują przeciwko papieżowi, to chyba są...
Heretycy?
Nie.
Odszczepieńcy.
Protestanci, protestanci właśnie. Tam kardynał Miller, kardynał Burke, czy jak się tam wymawia, Berg, nie? Także ci wszyscy ludzie i oczywiście cała rzesza katolików już widzą, że papież katolicki jest praktycznie na rzemyku, na postronku komunistów. I praktycznie ta encyklika została napisana nie w Watykanie, tylko w Pekinie. I to jest treść komunistyczna, nie mająca z katolicyzmem nic wspólnego. Wielu katolików to widzi i tam papież zaleca właśnie struktury ponadnarodowe, nie? Niszczenie narodów, niszczenie państw narodowych, a budowanie struktur ponadnarodowych. No to widzicie, czym to się kończy. Totalną kontrolą. A gdzie możemy o tym przeczytać? Tak, o wielkiej prostytutce, 17 rozdział Apokalipsy znajdziecie, która wysługuje się właśnie rządowi światowemu. Taki scenariusz jest w Biblii i zaczątki tego scenariusza już widzimy w Watykanie.
Więcej o nowej encyklice papieża w programie o 13 z redaktor Hanną Szen. Polecamy Wam gorąco. Mówiliśmy również o braterstwie, które promuje papież Franciszek Wolfchild. O, przepraszam, ja wcale nie potrzebuję braterstwa. O co chodzi z tym braterstwem? Dlaczego ono jest tak ważne w dzisiejszym świecie?
Chodzi o to, że ludzie już <clears throat> reagują troszeczkę z obawą na słowo globalizm. To pani Hania Shen, nasza korespondentka z Tajwanu, bardzo pięknie to wyjaśniała o 13. Dlatego papież podstępnie buduje nową mowę. Zamiast globalizm, zamiast rząd światowy, no to używa braterstwo i konieczna kontrola nad tam złymi państwami narodowymi, bo sobie tam nie poradzą. Złe są, egoistyczne i my ich musimy tutaj, żeby głód na świecie zlikwidować. No to my... A Jezus co powiedział? Ubogich zawsze mieć będziecie.
Nie zlikwidujemy tu na ziemi problemu ubóstwa, po części problemu głodu, no bo on z tego wynika.
Czyli papież nie walczy z grzechem, tylko z głodem.
On ma inne cele niż Jezus Chrystus. Jezus Chrystus walczył o zbawienie ludzi. Mówił im, musicie się na nowo narodzić. A ten mówi, musicie zrezygnować z kary śmierci, musicie zrezygnować z wojen, musicie zrezygnować z broni nuklearnej. Czy to wam coś, no to powiedziałem na początku, czy to wam nie przypomina lat 70., 80.
I kara śmierci też jest zła.
i propagandy moskiewskiej? Że tam przekuć wcześniej, to jeszcze w latach 50. taki pomnik stoi przed, to Chruszczow dał ONZ-owi, taki przekujmy miecze na lemiesze. Oczywiście wy, Amerykanie, przekujcie, a my wtedy was podbijemy. No to to jest plan światowego komunizmu i dzisiaj ten komuszek właśnie w Watykanie takie kucypały już jako głos rzekomo Boga, że to jest głos objawienie, że tutaj taka mądrość, katolicy są zobowiązani słuchać nauczania papieża. Choć nie jest to dogmat, bo dogmaty są postawione wyżej niż Słowo Boże w Kościele katolickim i podobno są nieomylne. Słowo Boże jest omylne, bo katolicyzm może go zmieniać, ale dogmaty katolickie są nieomylne. A to jest encyklika, to jest takie zwykłe nauczanie, ale zwykły katolik jest zobowiązany słuchać tych kucypałów komunistycznych. Czyli katolik ma odrzucić prymat Pisma Świętego, a słuchać komunistycznych kucypałów, które mu będzie wtłaczał Franciszek, a potem biskupi i księża, bo tu jest system hierarchiczny.
Ale mówiliśmy o różnych głosach wśród katolickich duchownych, zarówno z Niemiec, jak i ze Stanów Zjednoczonych.
Ale trzeba powiedzieć, że są to głosy pojedyncze. Większość biskupów jednak słucha papieża na taki protestancki gest powiedzenia, że tak powiem, no goń się i tak dalej, to niewielu biskupów będzie stać.
I dwa głosy odnośnie polskiej sytuacji Remko. A tak zwana polska władza w 1989 roku przekazała Polakom, że komunizm upadł.
No dokładnie telewizja <laughs> polska, jakaś telewizja komunistyczna, czyli TVP, przekazała za pomocą jakiejś aktoreczki taką informację. No i Polacy, aha, jak upadł, to dobrze, tylko gdzie leży? Gdzie mu świeczkę zapalić? Bo ja nie widzę. Gdzie jest grób komunizmu?
A prezydent Duda w 2020 roku brata się z chińskimi komunistami. Wolfchild. Moim zdaniem Suski doskonale wie, co robi, tylko gra beztroskiego kretyna.
No tak, akurat on nie musi grać. On wystarczy, że będzie sobą, bo on wygląda jak kretyn, ale rzeczywiście to jest niezła szuja. To jest niezła szuja. On jest dość niebezpieczny tam i różne te brzydkie chińskie czy komunistyczne rzeczy, no to głównie jemu zawdzięcza rząd PiSu.
Jest taką główną osobą w tym dialogu polsko-chińskim.
Przynajmniej on jest głównym przedstawicielem Chin na Polskę i PiSu na Chiny. Jak jest jakaś zlot partii komunistycznych, to PiS wysyła swojego delegata na to plenum w postaci tego, jak on tam, no jakoś tam, no tego, wiecie, Szwejka, no.
Tutaj postawimy kropkę. Już za chwilę o 19:00 serwis informacyjny Idź Pod Prąd, a później 20:30 Biblia w czasie zarazy.
A ja przypominam, ciągle módlmy się za Trumpów o ich zdrowie i za Trumpa o jego zwycięstwo w najbliższych wyborach, bo to jest klucz do utrzymania się wolności na świecie.
Hashtag Pray for Trumps. To był program Idź Pod Prąd, dogrywka. Ze mną pastor Paweł Chojecki. Dziękuję Ci serdecznie.
Dziękuję Tobie i Państwu bardzo serdecznie.
Do zobaczenia.